Cześć, witajcie, z tej strony Volcano i ja was witam w drugim już odcinku naszej serii Hardcore. I myślę, że w tym odcinku dokończymy sobie tam naszą norkę, która jest aktualnie za mną z tyłu. Tam. O, tam, o. Dobra. Myślę, że sobie ją dzisiaj dokończymy. I w międzyczasie pójdziemy się napić, bo widzę, że mój pasek pragnienia i pasek głodu spada. Ale przejdźmy już do normalnego widoku. Tak wygląda cały czas nasza norka, nic z nim tutaj nie robiłem. Więc w tym momencie ja myślę, żebyśmy zrobili coś takiego. Myślę, tutaj dobrze było mieć takie źródełko przy sobie cały czas. Wykopiemy już tutaj otwór na źródełko. Myślę, że pójdziemy gdzieś znaleźć tą wodę. Tu jest niedaleko, więc jest dobrze. Dobra. Tak jak mówiłem, odcinki będą trwały po piętnaście minut. Zainwestowałem sobie w stoper na telefon, więc tutaj obok, bo jakby ktoś nie wiedział, to Sony Xperia X dziesięć, ta zwykła X dziesięć podstawowa, duża, nie ma nawet stopera w sobie, więc jak ktoś się zastanawia nad kupnem, to nie polecam. Ale już sobie pobrałem, zainstalowałem, jest tutaj obok. Stoi tutaj telefon, jest oparty o ścianę i czas odlicza. Więc już nie muszę robić cięcia i sprawdzać, która godzina. Tylko mam stoper i jest lepiej. Niestety słoneczko na zachodzie się chyli ku zachodowi, więc my byśmy sobie tutaj zrobili o, coś takiego. Bencha postawimy i zrobimy pochodnie. Bo jak na razie, szczerze mówiąc, wolę się nie wystawiać na pastwę potworów. Jak widzicie, mam tylko spodnie i to skórzane, więc szybko bym życie stracił, a wolę życie nie, nie tracić. Kurczę, zapomniałem, no mówiłem wam w ostatnim odcinku, że kolejne odcinki będą na dwóch ścieżkach audio. Niestety w dzisiejszym odcinku zapomniałem przestawić program do nagrywania. Tak na marginesie jest to program Action, jest to polski program. Ale to tylko tak na marginesie, zapomniałem go po prostu przestawić, żeby nagrywał na wielu kanałach, na wielu ścieżkach i... No niestety dzisiaj też będzie jeszcze na jednym kanale, ale podgłośnimy sobie, żeby było tutaj wszystko lepiej słychać. Na dwadzieścia sobie, a kij tam podgłosimy jeszcze mocniej do dwudziestu pięciu, żeby wszystko było słychać lepiej.
I myślę, że możemy sobie powoli tutaj powiększać tą norkę naszą. Teraz nie powinno być już na tym odcinku żadnych dziwnych dźwięków, ponieważ nagrywam już normalnie w domu, więc nie powinno być żadnych komplikacji z dziwnymi dźwiękami. Z dziwnymi dźwiękami. Dobra, kilof się zepsuł. Dobra. O Boże, nawet nie macie pojęcia, jak się przestraszyłem. Przestraszyłem się tego liścia. Jak spadał, myślałem, że coś tutaj do mnie idzie i zaraz będzie bum. Ale na szczęście to był zwykły liść, a ja się skompromitowałem. Dobra. Myślę, że można by było rozstawić sobie tutaj takie pochodnie, żeby nawet w nocy nam się tutaj za dużo nie spełniło mobków. Tylko żeby było tak w miarę bezpiecznie. Do wody, żeby było bezpiecznie. Co rozstawimy tutaj, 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 tutaj i tutaj. Dobra, myślę, że będzie w miarę bezpiecznie. To myślę, że teraz można by było iść do jakiejś jaskini i po prostu sobie nakopać trochę materiałów. Ale to chyba było oczywiste. No dobra. Zrobimy sobie ze dwa kilofy. Nie mam tyle patyków. Ze dwa kilofy sobie zrobimy kamienne. Jeden miecz starczy. I co jeszcze? Co jeszcze? Na pewno pochodnie. Dużo nie potrzebujemy. czternaście starczy. To weźmiemy sobie jeszcze z, dwa, z dwie deski i węgiel cały. A tutaj zrobimy sobie skrzynkę.
I tu sobie postawimy. I włożymy wszystko, co dalej niepotrzebne, czyli to, to. To się może przydać, wiaderko sobie napełnimy. To możemy zostawić, to możemy zostawić, to możemy zostawić. I to możemy zostawić. Jeszcze sobie tylko zaznaczymy dom. Tutaj sobie, myślę, zaznaczymy go. No, kurde, co to jest? Myślę, to ale fajne. To dlaczego teraz na przykład nie leci tak już do góry? To fajne jest. Dobra, mniejsza z tym, zaznaczymy sobie dom. Ale ja dom chcę mieć niebieski. Jak się ustawiał niebieski? O, tak, o. Ja chcę mieć dom niebieski. Jest dom. O, znowu, znowu. To jest wiatr może. Tak, wiatr, tak, wiatr. Dobra, mniejsza z wiatrem, gdzie to są jaskinie? Jaskinie są tam. Jaskinie są tam mniej więcej. Tu są jaskinie. Do której idziemy? Owce słyszę. I co to jest tam? Tam już moba widziałem, tam nie idziemy. Bo ja mam taką lekką fobię, jeżeli chodzi o moby w jaskini. Nie lubię tego dziadostwa. Quid zniknął. Haha, zniknął. Dobra. Ja pamiętam, że tu była jaskinia. To była taka dosyć... Co to tam jest? A, siedzą tam. Hmm. Tam są jaskinie. Z lawą, o to, to my pójdziemy tam, gdzie jest lawa. Bo lawa dobrze wróży. Będzie jasno przynajmniej. Mi tam chodzi o takie tylko podstawowe żelazo i inne takie. O.
Gdzie jest? Tutaj jest prosto. Mam nadzieję, że to jest jaskinia. I mam nadzieję, że to jest lawa. Czyli chyba... Nie. To nie była lawa, tylko to był y, dirt. Schodzimy. No to jest... Słabe jest to oświetlenie. Zrobimy na maksa. Jak na razie y, spokojnie. O, i jest żelazo. Co to jest? I to nazwali patykami. Chodźżeż tu. Dziadzie jeden. To nas biło y, patykami. Tu jest żelazo, tu sobie porozświetlamy. To nas biło patykami. I to wyglądało jak y, drzewo. Nie mam pojęcia, co to jest. Ale wiem, że jesteśmy głodni. Dobra. Wykopmy sobie to żelazo. Coś go mało. Pochodniów też już jest mało. A ona tak zakręca ta jaskinia. To. Słyszycie? Słyszycie co ja? Bo ja słyszę lawę. Wykopmy sobie to żelazo i gdzieś tam była lawa, mówię wam. Podejrzewam, że chyba to słyszeliście, to bulgotanie tu gdzieś. Słychać ją cały czas. Dobra, pieprzyć lawę. La, lawę. Trochę tego węgla sobie wykopmy.
Jeżeli w tym momencie będziecie słyszeć motor, to jakiś idiota szarżuje na mojej ulicy i zaraz będzie... I zaraz zamiast na motorze będzie w supie i się dopiero zacznie. Hmm. Jeżeli słyszeliście motor, to sorry. Chcę się szczerze mówiąc z tym tutaj kopaniem uwinąć tak w miarę szybko, bo nie chcę wracać do domu w nocy, żeby nas nic czasem nie zaatakowało i nic, broń Boże, nie wybuchło. Więc może ja tutaj będę kontrolować cały czas mapkę. Ale z tego co patrzę na stoper, to mam już trzynaście minut nagrania i piętnaście sekund. Dajcie grzybki. Oj, coś zlagowało. Już lepiej. Weźmiemy sobie jeszcze to żelazo, co było tam i będziemy powoli znikać do domu. To jest pustynia. Dziwne. To było żelazo, o, jest żelazo. Całkiem sporo tu tego żelaza. dziewięć sztuk. Takie kopanie to ja rozumiem. Ja myślę, że będziemy już wracać do domu. Ej. Ponieważ i kończy nam się czas nagrania i podejrzewam, że się noc powoli zbliża. Tak. Będziemy wracać. Ale najpierw, co byśmy nie głodowali. Czasu mamy jeszcze trochę. Chodź tu, wracaj tu. O, dobra. Teraz możemy iść do domu. Więc czekajcie, ja może sobie tutaj zrobię screena, żeby było na ten, na miniaturę filmu. Więc czekajcie. Dobra. Więc ja się z wami żegnam. Na razie. Cześć.